Władze powiatu kraśnickiego i Zarząd Dróg Powiatowych we współpracy z gminami starają się w miarę możliwości finansowych dbać o stan dróg powiatowych. Powiat kraśnicki zarządza łącznie 400-kilometrową siecią dróg. Ciężka zima wpłynęła niekorzystnie na nawierzchnie bitumiczne, ale zarząd powiatu dokłada wszelkich starań, by tę sytuację poprawić.
Trzy ekipy. No zakładamy, że jeżeli pogoda będzie sprzyjająca, to gdzieś około połowy czerwca powinniśmy zakończyć. No przy tym również chcę powiedzieć, że mamy dodatkowego kontrahenta w postaci remontu bieżącego, a później odnowie, czyli to jest firma amerykańska Chevron, która poszukuje gazu łupkowego w Księżomierzy. Ustalenia i zawarte porozumienie sprowadza się do tego, że ta firma już dokonała remontu bieżącego Księżomierz Dzierzkowska. No i zobligowała się również do tego, że zabezpieczy środki finansowe na odnowę tej nawierzchni od skrzyżowania do wysokości wiertni. Także tutaj bardzo dobrze się współpracuje z tą firmą.
Obecnie trwają prace dotyczące bieżącego utrzymania dróg.
Mamy jeszcze do wykonania w gminie Gościeradów, w mieście i gminie Annopol, no i będziemy poprawiali niestety Dąbrowę Bór, no i oczywiście drogi miejskie na bieżąco będziemy kontrolowali.
Pomimo tego, że roboty drogowe są nieustannie wykonywane, jest jeszcze wiele do zrobienia. Pilnie należałoby zająć się Aleją Tysiąclecia, która po zimie jest zmorą dla niejednego kierowcy. Mówiąc kolokwialnie, łatanie dziur w tej części miasta nie zdaje egzaminu. Idealnym rozwiązaniem byłaby odnowa nawierzchni tej drogi, potrzebne są jednak środki finansowe. Nie tylko Aleja Tysiąclecia wymaga całkowitej odnowy.
Takimi drogami, które wymagają pilnej modernizacji, są ulica Sikorskiego i Aleja Tysiąclecia. Ja osobiście jestem zwolennikiem tego, aby te drogi modernizować nawet etapowo w miarę posiadanych środków. Jednak wydaje mi się, że jest to lepsze rozwiązanie niż coroczna naprawa po zimie. Stąd jako zarząd powiatu skierowaliśmy propozycję do miasta Kraśnik, aby modernizować wspólnie Aleję Tysiąclecia. Wiem, że również samorząd miejski tutaj ma różne wydatki, różne plany inwestycyjne. Wydaje mi się jednak, że warto usiąść do wspólnego stołu I porozmawiać na temat etapowego modernizowania tych bardzo ważnych arterii dla naszego miasta, czyli ulicy Sikorskiego, Alei Tysiąclecia. Nawet jeżeli ta modernizacja potrwa więcej niż rok, dwa, to jednak będziemy mieli kolejne odcinki dróg, do których nie trzeba będzie podchodzić z remontami przez wiele kolejnych lat. No ale niestety do tanga trzeba dwojga.
Oprócz mówienia o tym, co koniecznie trzeba zrobić, warto wspomnieć, jakie osiągnięcia dotyczące budowy dróg już udało się zrealizować na przestrzeni ostatnich kilku lat. Należą do nich m.in. sygnalizacja świetlna przy kościele Świętego Józefa i Matki Bożej Bolesnej oraz przy Alei Niepodległości, przebudowa chodnika przy ulicy Mickiewicza na długości 100 metrów, przebudowa chodników w ciągu ulic Strażacka Piłsudskiego. Wymienione inwestycje dotyczyły miasta Kraśnik. Czynny wkład w budowę dróg ma także Zarząd Gmin Powiatu Kraśnickiego.
Wiele z tych inwestycji nie udałoby się zrealizować, gdyby nie współpraca, w tym wypadku z samorządem miejskim, w przypadku szeregu innych inwestycji z samorządami poszczególnych gmin powiatu kraśnickiego. Ta współpraca przede wszystkim dotyczyła partycypacji finansowej poszczególnych samorządów. Ta partycypacja była w różnych częściach. Często zdarzało się, że była to partycypacja przekraczająca również partycypację, która była kierowana ze strony samorządu powiatowego. Ale najważniejsze, że przyświecał cel, jakim jest coraz lepsza jakość tych odcinków dróg, które udało się zrealizować.
Współpraca powiatu z gminami układa się bardzo dobrze. Dzięki niej o wiele łatwiej remontować znacznie dłuższe odcinki dróg.
W ostatnich kilku latach współpracujemy w tym zakresie ze starostwem powiatowym w Kraśniku, dofinansowując w zasadzie w 50% te zadania, które mają, najpilniejsze zadania, które mają być realizowane. W ostatnim czasie największym zadaniem, które realizujemy, jest budowa chodnika przy drodze powiatowej w Słodkowie Drugim, przy drodze powiatowej do Szastarki oraz jest wieloletnia inwestycja budowa drogi powiatowej Kraśnik-Owczarnia, która przebiega w całości przez teren gminy Kraśnik. I to zadanie jest realizowane przez trzy jednostki samorządowe: powiat, gminę Trzydnik i gminę Kraśnik. Jest w tym roku wykonywany pierwszy etap tej inwestycji, ma być zakończona w roku przyszłym.
Tezę, że współpracując udaje się więcej zrobić, podziela także dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych. Dzięki partnerstwu oprócz budowy dróg udaje się także naprawiać te odcinki, które znajdują się w opłakanym stanie.
Do remontów cząstkowych wyłącznie posługujemy się tymi środkami ze starostwa powiatowego, bo to są z naszego budżetu, czyli z bieżącego utrzymania. Natomiast we współpracy z samorządami gminnymi na przykład Urzędowem, Dzierzkowicami, gminą Zakrzówek, Wilkołazem, miastem i gminą Annopol czy Gościeradowem. Przede wszystkim opieramy się na współpracy polegającej na tym, że przynajmniej w 50% gminy partycypują w kosztach odnów tych nawierzchni, które samorządy gminne uznają i również my jako zarządca drogi uznamy, że są to takie najbardziej zdewastowane drogi.
Dowodem dobrej kooperacji starostwa powiatowego z gminami są już wyremontowane odcinki dróg czy chodników.
Starostwo wystąpiło również z inicjatywą dofinansowania 50% najpilniejszych remontów dróg w tym roku. No, kwota nie jest wysoka, bo kwota dofinansowania ze strony starostwa wynosi 40 tysięcy. Skorzystaliśmy również i z tego, także dofinansowaliśmy 40 tysięcy kolejne po to, żeby odnowić kawałek nawierzchni w Dąbrowie Bór.
Potrzeby w kwestii budowy nawierzchni są nadal ogromne. Zarząd powiatu ma nadzieję, że wspólnymi siłami uda się o wiele więcej zrobić.
Wyasygnowaliśmy w ramach oszczędności znaczącą pulę środków finansowych. Wyszliśmy z taką ofertą do poszczególnych gmin, bo chcemy te środki wykorzystać w większym wydaniu na zasadzie, że 1 do 1, czyli połowę wkładu wnosi powiat, połowę gmina. No i chcę powiedzieć, że pozytywnie gminy nam w zdecydowanej większości odpowiedziały, więc przygotowujemy się teraz do zebrania tych ofert, zawarcia porozumienia, ogłoszenia przetargu, więc uważam, że wiele odcinków dróg uda nam się odnowić. No, chciałoby się na pewno daleko więcej, bo potrzeby są ogromne.
Planowane zadania na drogach powiatowych we współpracy z gminami w bieżącym roku to przebudowa drogi powiatowej Bystrzyca-Zakrzówek, budowa chodnika przy drodze Wilkołaz-Zakrzówek w Zakrzówku, odnowa nawierzchni na drodze powiatowej Kraśnik-Dąbrowa-Bór, budowa chodnika w Słodkowie II, przebudowa drogi Dzierzkowice-Kraśnik, Ostrów-Rudnik i wiele innych.